Alleluja, moi kochani bracia, kochane siostry, niech imię Pana Jezusa będzie zawsze uwielbione i wywyższone. Bracia i siostry, chciałbym dzisiaj się rozprawić z pewnym tematem, który wydaje się być troszeczkę palący, ponieważ często rozmawiam na ten temat, często yy, jakieś wiadomości dostaję, często, jest to ogólnie często poruszany temat. Więc przejdę od razu do konkretu, żeby was tutaj nie trzymać niepewności, o czym dzisiaj chciałbym mówić. A mianowicie chciałbym mówić, czemu dzisiaj Koś-, Kościół, Kościół Jezusa Chrystusa, kościoły, zbory, społeczności są słabe. Dlaczego tak łatwo wlewa się herezja? Gdzie jest ten, który miał dbać o Kościół? Gdzie są pastorzy? Gdzie są pasterze? Gdzie są starsi zboru? Gdzie są przywódcy? I jak powinni się zachować? Temat wydaje mi się bardzo ważny, temat na czasie, dlatego że Kościół Jezusa Chrystusa atakuje piąta kolumna, czyli wróg od środka. Wlewa się herezja, wlewa się bezbożność, wlewa się letność, brak świętości, brak uwielbienia Jezusa Chrystusa, brak jedności. I to wszystko działa, wlewa się przez wierzących, wlewa się przez piątą kolumnę, przez ludzi, którzy od środka do społeczności wnoszą, tak jak mówiłem, albo naukę, albo letność, albo grzech. I zadajecie często pytanie, co mam zrobić? Jak mam reagować? I prosta rozmowa z zeszłego tygodnia z jednym małżeństwem, które powiedziało, że pastor jest bardziej zajęty swoimi sprawami, swoją rodziną, swo-, swoimi rzeczami niż tym, po pierwsze, co się dzieje w kościele, niż tym, co, do czego Bóg nas powołuje. I moi drodzy, dzisiaj rozprawię się z tym tematem na podstawie Słowa Bożego. Dzisiaj rano czytałem yy, Słowo Boże i Bóg mnie dotknął tym wszystkim, co, o czym dzisiaj chciałbym rozprawiać z wami i się z wami podzielić. Yy, więc rozprawmy się dzisiaj z tematem, dlaczego jest tyle herezji, dlatego jest, dlaczego jest tyle grzechu w Kościele Jezusa Chrystusa, dlaczego tak łatwo, szybko się to wlewa. I będę dzisiaj mówił przeciwko, albo do, może nie przeciwko, bardziej do pastorów, starszych zborów, do przywódców, do was, którzy macie pieczę nad Kościołem Jezusa Chrystusa, do was, którzy zostaliście powołani do tego, żeby dbać o Kościół Jezusa Chrystusa, o społeczność, o wasz lokalny zbór, o wasz lokalny Kościół. Dzisiaj chciałbym was zachęcić, żebyście powrócili do źródła swojego powołania, czyli dbać o, o owce, które wam po, powierzył arcypasterz Jezus Chrystus. Ale Żebym nie był gołosłowny, to chciałbym wam ze Słowem Bożym w ręku przeczytać dwa fragmenty, żebyśmy zobaczyli, jak powinien zachować się właściwie przywódca, jak powinien się zachować ktoś, kto został powołany do dbania o swoje owce, o owce Jezusa Chrystusa, moi drodzy. Nie zapominajcie, bo łatwo się i fajnie mówi, jestem pastorem, jestem starszym zboru, jestem liderem, ale poza mówieniem, poza, wiecie, tą łatką taką, jest jeszcze odpowiedzialność. I dzisiaj rozprawię o odpowiedzialności, dobrze? Przeczytam dwa fragmenty i one niech się same bronią. Niech one same do was przemówią, moi drodzy. Pierwszy fragment przeczytam z drugiej Księgi Mojżeszowej, Wielka wędrówka ludu wybranego. I jest taki fragment z trzydziestego drugiego rozdziału drugiej Księgi Mojżeszowej, który ten podrozdział rozdział jest nazwany Złoty Cielec. Znać tą historię. Bóg zaprosił Mojżesza na spotkanie osobiste na górze. Mojżesz poszedł, a Izrael w tym samym czasie został przez chwilę sam. Co zrobił? Zrobił, zrobił złotego cielca. To tylko pokazuje, że można wyrwać człowieka z Egiptu, ale Egipt wyrwać z człowieka to już inna historia. Ale zobaczmy, ponieważ to nie jest dzisiaj głównym tematem tego mojego rozważania, ale zobaczmy, co się wydarzyło, ponieważ Bóg mówi, wracaj do tego ludu, ponieważ sprzeniewierzył on się szybciutko. I Mojżesz schodzi z góry. Zobaczmy reakcję przywódcy Mojżesza, który został powołany, żeby doprowadzić lud Izrael do ziemi obiecanej, który wyprowadził z niewoli i ma doprowadzić lud do Kanaan. To jest przywódca, pamiętajcie, to jest, to jest ten, który ma ich prowadzić. I jaka jest reakcja yy, Mojżesza na to, że Boży lud zgrzeszył? Zobaczcie. trzydziesty drugi rozdział drugiej Księgi Mojżeszowej od dziewiętnastego wersetu. A gdy Mojżesz zbliżył się do obozu, ujrzał cielca i tańce. Wtedy Mojżesz zapłonął gniewem i wyrzucił tablicę z rąk swoich, potłukł je pod górą. Potem wziął cielca, którego sobie zrobił, zrobili, spalił go w ogniu, starł na proch, wsypał do wody i dał ją wypić synom izraelskim. Następnie Mojżesz rzekł do Arona: co uczynił ci ten lud, że sprowadziłeś nań tak wielki grzech? Aaron odpowiedział: niech Pan mój się nie gniewa, ty znasz ten lud, że jest skłonny do złego. Powiedzieli mi: uczyń nam bogów, którzy pójdą przed nami, gdyż nie wiemy, co się stało z Mojżeszem, tym mężem, który nas wyprowadził z ziemi egipskiej. Wtedy rzekłem do, do nich: kto ma, kto ma złoto, niech zdejmie je z siebie. I dali mi je, potem wrzuciłem je do ognia i tam powstał ten cielec. A gdy Mojżesz widział, że ten lud jest rozwydrzony, gdyż Aaron dopuścił się do tego, do tego rozwydrzenia, ku pośmiewisku wobec ich przeciwników, stanął Mojżesz w bramie obozu i zawołał: kto jest za Panem? Do mnie! I zebrali się wokoło niego wszyscy synowie Lewiego.
I rzekł do nich: tak mówi Pan, Bóg Izraela, przypaszcie każdy swój miecz do boku, przejdźcie tam z powrotem od bramy do bramy w obozie i zabijajcie każdego, czy to brat, czy przyjaciel, czy krewny. Synowie Lewy, Lewiego uczynili według rozkazu Mojżesza i padło w tym dniu z ludu około trzech tysięcy mężów. Potem rzekł Mojżesz: wyście dziś wyświęcili siebie samych do służby dla Pana, gdyż nikt z was nie zawahał się wystąpić przeciwko synowi czy bratu swemu. Niech więc udzieli wam dziś błogosławieństwa sam Pan. Następnego dnia rzekł Mojżesz do ludu: popełniliście ciężki grzech, lecz teraz wstąpcie ponownie do Pana, może zdołam przebłagać go za was grzech, za, za, za wasz grzech. Wrócił wtedy Mojżesz do Pana i rzekł: oto lud, lud ten popełnił ciężki grzech, bo uczynił sobie bogów ze złota. Teraz racz odpuścić ich grzech, lecz jeżeli nie, to wymaż mnie ze swojej księgi, którą napisałeś. I rzekł Pan do Mojżesza: tego, kto zgrzeszył przeciwko mnie, wymażę z księgi mojej. Teraz zaś idź, prowadź ten lud, dokąd ci nakazałem. Oto anioł mój pójdzie przed tobą w dniu nawiedzenia mojego. Nawiedzę ich za ich grzech. I zesłał Pan karę na lud za to, że uczynili cielca, którego sporządził im Aaron. Druga Księga Mojżeszowa, trzydziesty drugi rozdział, od dziewiętnastego do trzydziestego piątego wersetu. Mamy opisaną historię, którą właśnie wam czytałem. I ona pokazuje reakcję przywódcy, który dowiedział się, że lud, który prowadzi, popełnił ciężki grzech. Wyobrażam sobie tą historię, że jak Mojżesz wpadł do obozu, to po prostu wszystko fruwało, wszystko latało. Złoty cielec został przewrócony, zniszczony, spalony, a popiół, który został zmieszany z wodą i kazał pić ludziom. Mało tego, zawołał tych, którzy, którzy nie, nie brali udziału w tym bałwo-, bałwochwalstwie i nakazał zabijać wszystkich wrogów żywego Boga. Zobaczcie. Zobaczcie, co zrobił przywódca. Nie stał z boku, nie mówił, Panu się tak upodobało, a może to wola Boża, Pan to rozwiąże. Pan już to rozwiązał. Pan już to rozwiązał. Mojżesza dał jako przywódcę. To Mojżesz był pobłogosławiony przez Boga i to Mojżesz zareagował. Przywódca wziął sprawy w swoje ręce. Przywódca nie stał bezczynnie, nie patrzył na rozwój wydarzeń, nie patrzył, co się dzieje, tylko zbiegł z góry i aż tam normalnie wszystko fruwało. Złoty cielec spalony, niewierni, wybici. Oczywiście, żebyście mnie nie łapali za słowa, nie namawiam do wybijania tych, którzy grzeszą. Ale chodzi mi o to, że Mojżesz stał, nie stał, przepraszam, bezczynnie, zareagował na grzech, zareagował, że ktoś wprowadził grzech do zboru. Zareagował, że do społeczności tej izraelskiej został wprowadzony fałszywy Bóg. Zniszczył go, skopał, spalił, zmieszał z wodą, popił i kazał pić tym grzesznikom, a później kazał reszcie świętych wybić tych, którzy Sprzeniewierzyli się. Moi drodzy, nie chodzi o to, żebyśmy dzisiaj z mieczem w ręku wybijali tych, którzy grzeszą. Chodzi o to, że jeżeli grzech wlewa się do twojego kościoła, do twojego, do twojej społeczności, do twojego zboru, to ty zostałeś powołany po to, żeby bronić resztkę zdrowych owiec. To ty masz stanąć na wysokości zadania i nie patrzeć, czy kogoś urazisz, czy komuś, wiesz, coś źle powiesz. Nie, ty masz natychmiast zareagować na zło, które się dzieje w twojej społeczności. Dlaczego jest tyle herezji w kościołach? Dlatego, że pasterze nie stanęli na wysokości zadania. Z różnych powodów. Jedni są opłacani. Wiem to z własnego doświadczenia, że są opłacani pastorzy starsi i oni nie reagują właściwie na grzech, no bo straciliby wiernych. A jakby stracili wiernych, to by stracili fundusze. Są różne przyczyny, dlaczego nie reagują pasterze na zło, które wchodzi do Kościoła Chrystusa. Ja dałem tylko jeden przykład. Inni, nie wiem, może nie mają charakteru, może nie umieją powiedzieć, hej, to co robisz jest złe. Czekają, czekają na rozwój wydarzeń, czekają, co się wydarzy. Albo są ślepi, albo są ślepi i nie chcą tego widzieć, albo z jakichś powodów robią jedno z wielkich, większych złych rzeczy, które ja widzę w Kościele Jezusa Chrystusa. Postawili na ilość, nie na jakość. I nieważne kto co mówi, nieważne, że w trzeciej ławce mówią o ekumenii, że jest okej, w czwartej, że przeciwko, nieważne, że w trzecim rzędzie biorą po cichu wierzących i wyganiają ich na jakieś konferencje wyganiania demonów, a inni, inny rząd mówi, że nie. W większości większych kościołów tak jest. Są, jest społeczność i są małe grupki. Tu jedna wierzy w to, druga w tamto i, przeciwni, i są sobie przeciwne. A przeciwne są tak naprawdę Słowu Bożemu. I co robi taki pastor? Taki pastor starszy zboru? Nic. Liczy, że sprawa sama się rozwiąże, nie chce tego widzieć, albo jak pastor, o którym wspomniałem na początku mojego nagrania, jest zbyt zajęty. Zajęty swoim domem, zajęty swoimi sprawami, swoim interesem, żeby zajmować się takimi rzeczami. No ej, to samo się rozwiąże. Pan pobłogosławi. O nie, nie, nie. Ty, pasterzu, zostałeś ustanowiony przez Boga. Ty zostałeś postanowiony, postawiony w tym miejscu, żeby chronić. Pan już dał rozwiązanie. Tym rozwiązaniem jesteś ty. I nie ma przebacz. Jeżeli ty nie zareagujesz, jak do twojego zboru wlewa się herezja, jak wróg panoszy się, to wierz mi, że ty poniesiesz odpowiedzialność.
Powiesz mi, to było w Starym Testamencie. Czasy Mojżesza zamierzchłe. Przenośmy się, przenieśmy się do Jerozolimy. Ewangelia Jana, drugi rozdział, od trzynastego wersetu. A gdy zbliżała się Pascha żydowska, udał się Jezus do Jerozolimy i zastał w świątyni sprzedających woły i owce, i gołębie, i siedzących wekslarzy. I skręciwszy bic powrózków, powrózków, wypędził ich wszystkich ze świątyni wraz z owcami i wołami. Wekslarzom rozsypał pieniądze i stoły powywracał. A do sprzedawców gołębi rzekł: zabierzcie to stąd, z domu ojca mego, nie czyńcie targowiska. Wtedy uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: żarliwość o dom twój pożera mnie. Jezus Chrystus, kiedy zobaczył, co się dzieje w Jerozolimie, kiedy zobaczył, co się dzieje w świątyni, że świątynia została zamieniona na targ, na, nie wiem, kantory, gdzie handlowali też wekslami, pieniędzmi, gdzie została, gdzie świątynia świętego Boga została po prostu zamieniona na targowisko. Co zrobił? Nie mówił. Panu się tak widocznie upodobało, albo ojejku, mm, ojej, albo nie odwrócił głowy w drugą stronę. Zareagował, zareagował, oczyścił świątynię, oczyścił, bo, bo żarliwość o dom Boży pożerała go. I to jest właściwy obraz przywódcy, który reaguje natychmiast na bezbożność, na grzech, oczyszcza, reaguje, nie stoi bezczynnie z boku w miejscu. Moi drodzy, często się zarzuca Panu Jezusowi w tym fragmencie, że, że zrobił takie zło, że powywracał stragany, powywracał pieniądze, że ludzi bił, ale zobaczcie, on nie uderzył w człowieka, on nie skrzywdził człowieka, tylko powypuszczał zwierzęta, powywracał stoły, zniszczył. Zniszczył te wszystkie rzeczy, które, oddziel, które czy, czy ubrudziły świątynię Jezusa Chrystusa, ale samych ludzi zostawił. To tak na marginesie, bo często też słyszę w kontekście tej historii, że Pan Jezus jest taki zły, ale On nie uderzył w człowieka. Ten powróz, który miał w ręku, nigdy nie spadł na plecy żadnego człowieka. Raczej po prostu zrobił porządek. Następny wspaniały przykład doskonałego, wspaniałego przywódcy. Naprawdę, warto z niego czerpać. Skoro Mojżesz, który jest takim duchowym wzorem w Starym Testamencie Jezusa, skoro sam Jezus nie stał bezczynnie, a jeżeli chcecie mi powiedzieć, że to jest jedyny przykład, kiedy Pan Jezus zareagował, to chcę ci powiedzieć, że często Pan Jezus tak oto palec wskazywał na faryzeuszy. Mówił: biada wam faryzeusze, biada wam uczeni w piśmie. W piśmie. Zawsze reagował na grzech, na herezję. Nie stał bezczynnie, nie stał obojętnie.
A dzisiaj? Dzisiaj. Dzisiaj Kościół Jezusa Chrystusa ma wiele problemów. Nie ukrywajmy tego. Dzisiaj Kościół Jezusa Chrystusa trawi wiele kłopotów. Nie ukrywajmy tego. Ale, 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 ale dzisiaj, szczególnie na tapetę, że tak powiem, Pan Bóg wziął i pokazał mi, dlatego się z wami dzielę, problem słabych pasterzy, słabych przywódców, słabych liderów, słabych dowódców Kościoła Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, Jezus Chrystus powołał was, postawił na tym miejscu, żebyście strzegli, żebyście strzegli Kościół, zbór, żebyście strzegli słabe owce, żebyście strzegli te owce, które chcą chodzić w świętości. Nie żebyście się szczycili swoimi tytułami, że jesteście biskupami starszymi, że jesteście pastorami, że jesteście kimś tam, kimś tam, kimś tam. Tak robi świat. Ale nie Kościół Jezusa Chrystusa. Zostaliście powołani po to, żeby służyć słabym owcom. Przyjdzie dzień, że staniemy przed samym Bogiem i zdamy relację z naszego życia, zdamy relację, jak prowadziliśmy nasze wspólnoty, jak prowadziliśmy owce, jak dbaliśmy o nie, jak chroniliśmy je, albo jak nic nie robiliśmy. Z tego też odpowiemy, moi drodzy. Więc dzisiaj chciałem pokazać na podstawie tego krótkiego rozważania, że jednym z problemów naszego Kościoła są słabi przywódcy. Przywódcy bardziej skupieni na swoim życiu. Przywódcy skupieni na swoich interesach, problemach. Przywódcy, którzy nie umią, nie umieją bądź nie chcą zareagować na to, co się dzieje w danej społeczności. I efektem jest tego Kościół pełen rozdziałów, Kościół pełen słabych owiec, Kościół pełen herezji, Kościół, w którym, powiem wprost, diabeł ma się dobrze. Diabeł ma się dobrze, co w niektórych kościołach, dlatego że pasterze nie stanęli na wysokości zadania. Więc moi drodzy, jeżeli przemawia do ciebie dzisiaj to, co do, do ciebie mówiłem, to, co nagrałem, jeżeli do ciebie przemawia to, co sam Bóg mi dzisiaj pokazał, to jest wyjście z tej sytuacji. Jest wyjście. Musisz wziąć wzór z Mojżesza, z Pana Jezusa Chrystusa. I mój dobry, i mój bracie kochany, musisz być dobrym pasterzem. Jeżeli widzisz grzech, musisz reagować. Jeżeli widzisz bezbożność, musisz zareagować. Jeżeli widzisz herezję, która wlewa się do twojego kościoła, nie możesz stać bezczynnie. A z drugiej strony, jeżeli widzisz owcę, która jest chora, która grzeszy, która sama nie wie, o co chodzi, to ty jesteś po to, żeby się nią zaopiekować. To ciebie Chrystus postawił w tym miejscu, w tym yy, mieście, w tej społeczności. To ciebie postawił. I ty jesteś rozwiązaniem. Ty jesteś narzędziem Boga w danej chwili dla tego człowieka.
Posłuchajcie, bo pozwólcie, że na zakończenie przeczytam obietnicę, którą dał nam Bóg dla złych pasterzy, dla tych, którzy nie wywiązują się z zadania, dla tych, którzy na poważnie nie przyjęli odpowiedzialności, którą dał wam Pan Bóg. Ezechiel trzydzieści cztery. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, prorokuj przeciwko pasterzom Izraela. Prorokuj i powiedz im, pasterze, tak mówi wszechmocny Pan, biada, biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie paśli. Czy pasterze nie powinni raczej paść trzody? Mleko wy zjadacie, wełnę wy się ubieracie, tuczne zarzynacie, lecz owiec nie pasiecie. Słabej nie wzmacniacie, chorej nie leczycie, skaleczonej nie opatrywaliście, zbłąkanej nie sprowadzaliście z powrotem, zagubionej nie szukaliście, a nawet silną rządziliście gwałtem i surową ręką. Tak rozproszyły się moje owce, gdyż nie było pasterza i był żerem dla wszelkiego zwierzęcia polnego. Rozproszyły się. I błąkały się moje owce po wszystkich górach i po wszystkich wysokich pagórkach. Po całym kraju rozproszyły się moje owce, a nie było nikogo, kto by się o nie zatroszczył lub ich szukał. Dlatego wy, pasterze, słuchajcie słowa, słowa Pana. Nadstaw ucho mój teraz, przyjacielu. Jakom żyw, mówi wszechmocny Pan, ponieważ moje owce stały się łupem i ponieważ moje owce były żerem dla wszelkiego zwierzęcia polnego, gdyż nie było pasterza, a moi pasterze nie troszczyli się o moje owce, a sami się paśli pasterze, a owiec moich nie paśli, dlatego wy, pasterze, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi wszechmocny Pan. Oto ja wystąpię przeciwko pasterzom i zażądam od nich moich owiec i usunę ich od pasienia moich owiec. I pasterze nie będą już paść samych siebie. Wyrwę moje owce z ich paszczy. Nie będą ich już żerem. Chcecie, żeby do was Bóg tak przyszedł? Wyrwał jego owce wam, żeby powiedział, nie jesteście już godni, żeby paść, żeby strzec, żeby chronić. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie pragniecie tego. Mam nadzieję, że wywiążecie się z postawionego wam zadania, które powierzył wam sam Pan Panów i Król Królów. Nie tylko, żebyście godnie reprezentowali Chrystusa, ale też, żebyście byli godnym, po, godnymi powołania przywódcami swojej społeczności. Tak jak był Mojżesz, tak jak był Jezus, tak jak był na przykład Daniel, tak jak był Ezdrasz bądź Nehemiasz i wielu, wielu innych, których tutaj jeszcze teraz nie wymieniłem, ponieważ czasu mogłoby mi nie starczyć, jak Dawid na przykład. Wszyscy oni wzięli odpowiedzialność za to, w którym miejscu są, za to, kim są. Wzięli odpowiedzialność za swoje powołanie, wzięli odpowiedzialność za owce, którym im Bóg powierzył. Pan Jezus powiedział, ja jestem dobrym pasterzem, życie swoje kładę za owce, życie swoje oddaję za owce.
Jak powiedział, tak i zrobił. I to jest naszym zadaniem. I to jest waszym zadaniem. Leniwi pasterze, leniwi przywódcy, przywódcy zapatrzeni sami w siebie, w swoje sprawy, swoje interesy, swoje biznesy, którzy wykorzystujecie tylko swoje pozycje do tego, żeby brać pieniądze. Wykorzystujecie, bo ponieważ fajnie się na kogoś mówi starszym zboru, pastor, ponieważ fajnie jest mieć przed nazwiskiem, nie wiem, swoje, swoje stanowisko w kościele. Bardzo to lubicie. Biskupstwo, pastorstwo, starszymi. Nie raz i nie dwa widzę, kiedy mówię starszy, jesteś starszym bądź pastorem, jak się świecą wam oczy, jesteście dumni. Jesteście dumni, że tak was nazywają. Ale czy bierzecie odpowiedzialność za swoje owce, które powierzył wam Bóg? To już musicie sami sobie odpowiedzieć. Bądźcie godni swojego powołania. Nie zawiedźcie swoich owiec. Nie zawiedźcie tych, którzy często przychodzą też do zboru. Jesteście dla nich pierwszym wzorem Chrystusa. Pierwszym wzorem, jak powinno, jak powinno być, wyglądać życie chrześcijanina. Jak wy pokażecie im, tak oni nieśli będą dalej to, ten wzór chrześcijaństwa. Pamiętajcie o tym. Ale przede wszystkim pamiętajcie, że to święty Bóg was powołał do tej służby. I musicie stanąć na wysokości zadania. I ty, i ja staniemy kiedyś przed świętym Bogiem i zdamy relację z naszego życia, zdamy relację z naszego powołania. To, jak strzegliśmy, jak chroniliśmy, jak opatrywaliśmy, jak szukaliśmy zaginionych, jak się interesowaliśmy nimi, a nie swoimi sprawami. Niech nas wszystkich tym Bóg prowadzi, niech nas chroni, niech błogosławi. Soli Deo Gloria, moi drodzy. Chwała Jezusowi.